Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Kylian Mbappe to jeden z najlepszych piłkarzy na świecie młodego pokolenia, którego chciałby mieć niemal każdy najlepszy klub w Europie. Jak właściciele Chelsea agresywnie ruszyli do walki o zakontraktowanie Kyliana Mbappe. O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Robercie Lewandowskim, który jest nielubiany w szatni F C Barcelony, Wojciechu Szczęsnym, który może odejść z Juventusu oraz o Bayernie Monachium, który traci cierpliwość do Thomasa Tuchela. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału S T S i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Kylian Mbappe. Niezależnie jak często tylko wymienię te imię i nazwisko w swoim materiale, każdy kibic piłki nożnej będzie automatycznie łączył go z transferem do Realu Madryt. Ciężko mi zliczyć, jak często poruszaliśmy ten temat na tym kanale, ponieważ od blisko trzech lat media co jakiś czas wracają do tej niesamowicie długiej sagi transferowej. W tym przypadku jest podobnie, ale jednocześnie inaczej. O ile w przypadku przenosin Mbappé na Santiago Bernabeu wiemy tyle, że jeśli do transferu nie dojdzie tego lata, to nie dojdzie już prawdopodobnie nigdy, z faktu na niedawne słowa Florentino Pereza, tak też na horyzoncie pojawił się dość nowy, ciekawy kierunek. Premier League, a dokładnie zespół z popularnego Big Six i nie mam tutaj na myśli Liverpoolu czy też Manchesteru United. Angielski The Guardian nie zmyśla, pisząc, że francuski gwiazdor jest na celowniku Chelsea, a klub jest gotów zaoferować mu gigantyczny kontrakt. Za sam podpis Mbappé miałby zainkasować trzysta milionów euro, natomiast w przypadku rocznej gaży byłoby to pięćdziesiąt milionów rocznie plus dwadzieścia pięć milionów bonusów za bramki. Kontrakt miałby mieć pięcioletnią ważność, a Kylian miałby zagwarantowane dodatkowo pięćdziesiąt procent praw do swojego wizerunku. A także klub zapewniłby mu willę pod Londynem wartą około pięciu milionów euro.
Najciekawsza jest jednak część związana ze złotą piłką. W przypadku wygrania wspomnianej statuetki przez Mbappé grając w barwach The Blues, piłkarz otrzymałby na swoje konto bankowe przelew w wysokości stu milionów euro premii. W skrócie Francuz za grę w drużynie ze Stamford Bridge mógłby zarobić nawet siedemset pięćdziesiąt milionów euro. Fakt zarobienia tak chorych pieniędzy i gry w najlepszej lidze na świecie, a na pewno najbardziej popularnej, wydaje się bardzo atrakcyjną opcją transferową, gdyby nie jeden istotny aspekt. Chelsea od sprzedaży akcji klubu przez Romana Abramowicza stała się ligowym średniakiem. W poprzednim sezonie klub zajął dalekie, bo aż dwunaste miejsce w tabeli ligowej. W aktualnym sezonie natomiast zasiadają na dziesiątej lokacie i tracą aż trzynaście punktów do strefy dającej awans do Ligi Mistrzów. A to zdecydowanie dla Mbappé ważne, aby regularnie grać w Champions League, tym bardziej jeśli ma on aspiracje, by wygrać złotą piłkę France Football. Na pewno przenosiny z Ligę do Premier League już byłyby krokiem do przodu w karierze Kyliana, jednak nie w przypadku transferu do Chelsea. Wcześniej wspominany przez media Liverpool byłby już zdecydowanie lepszym kierunkiem, choć też ciężko powiedzieć, jak sytuacja The Reds będzie wyglądać za parę lat, biorąc pod uwagę, że w czerwcu Anfield opuści Jurgen Klopp. Patrząc więc na aspekty stricte sportowe, wyłącznie Real Madryt, Manchester City i ewentualnie Bayern Monachium są w stanie sięgnąć z Mbappé po najważniejsze trofea. W przypadku jednak finansów pozostanie w Paris Saint-Germain bądź przenosiny do Chelsea są lepszą opcją. Jedno i drugie zapewnia natomiast Manchester City, ale Pep Guardiola nie ma w planach transferu Kyliana Mbappé na Etihad Stadium. Tym bardziej, że ciężko byłoby znaleźć dla niego najlepszą rolę w zespole, dopóki mają oni w szeregach bramkostrzelnego Erlinga Haalanda. Pewne jest jednak, iż Kylian Mbappé po tym sezonie odejdzie z P S G. Fabrizio Romano poinformował o decyzji Francuza na Twitterze. Wciąż nie znamy jednak klubu, do którego uda się utalentowany piłkarz. A wy jak sądzicie, transfer Mbappé do Chelsea byłby absurdalnie dobrym ruchem i pomógłby klubowi w powrocie na europejski szczyt, czy też może wręcz przeciwnie? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. F C Barcelona latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dokonała marketingowego strzału w dziesiątkę, sprowadzając do siebie Roberta Lewandowskiego, który miał za sobą świetne ostatnie trzy sezony w barwach Bayernu Monachium. Polak w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku był wręcz uważany przez dużą część mediów i kibiców za najlepszego w tamtym czasie piłkarza na świecie. Stąd też nie dziwne, że Blaugrana mimo problemów finansowych zagwarantowała Bawarczykom czterdzieści pięć milionów euro za sam podpis Lewego. Transfer ten zaowocował już w pierwszym sezonie, kiedy to Barca po czteroletniej absencji wygrała Mistrzostwo Hiszpanii, a Robert został królem strzelców w swoim debiutanckim sezonie z dorobkiem dwudziestu trzech trafień.
Niestety, ale w aktualnej kampanii rodak może nawet nie przebić bariery dwudziestu ligowych bramek, a jak podają niektóre media, część szatni Barsy coraz bardziej krytycznie podchodzi do kapitana reprezentacji Polski. Jednym z nich jest hiszpański portal El Chiringuito, który mówi o tym, że piłkarz wręcz nie jest lubiany przez część piłkarzy Barsy, a sam klub z tego powodu rozważa sprzedaż napastnika w letnim okienku transferowym. To nie pierwsze już takie doniesienia w kontekście braku sympatii do Polaka, ponieważ już jesienią media pisały w identycznym stylu, a co najciekawsze, nawet niemieckie media parę miesięcy wstecz pisały o tym, że w szatni Bayernu Robert również miał swoich antysympatyków. Jak to mówią, w każdej plotce jest ziarenko prawdy i to, że w szatni Blaugrany są piłkarze, którzy nie przepadają za Lewandowskim, jest niemal pewne, bowiem Polak mimo słabej od początku sezonu dyspozycji wciąż gra pierwsze skrzypce w zespole Xaviego Hernandeza. To z pewnością może irytować po niektórych. Co do wystawienia jednak przez klub Lewego na listę transferową, warto podejść do tego z większym dystansem. Fabrizio Romano już pod koniec grudnia mówił o tym, że Lewandowski jest na celowniku paru klubów, prawdopodobnie tych z Arabii Saudyjskiej. Jednak w jego opinii Polak zostanie na Camp Nou przynajmniej do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wielu jednak zapomina, że Lewandowski gra w każdym meczu. Potrzebuje zmiennika i teraz będzie miał go w osobie Vitora Roque. Myślę, że Brazylijczyk pomoże mu wrócić do dobrej formy. Polak trochę odpocznie w niektórych momentach i poczuje konkurencję młodszego kolegi. Myślę, że druga połowa sezonu będzie dla niego znacznie lepsza. Uważam, że ma szansę, by pozostać jeszcze przez przynajmniej jeden sezon w Barcelonie. Warto jednak podkreślić, że słowa te Włoch wypowiedział przed ogłoszeniem przez Xaviego Hernandeza, że po sezonie zrezygnuje on z roli szkoleniowca Barsy, a to mocno zmienia postać rzeczy. Hiszpan wydaje się być fanem Lewandowskiego, często broniąc go w wywiadach po słabych występach. Jednak nowy trener może mieć zgoła inne podejście. Dopóki jednak nie znamy oficjalnie następcy Xaviego, ciężko obiektywnie nam stwierdzić, jaka przyszłość czeka Roberta. Dla porównania, Cristiano Ronaldo opuścił Old Trafford rok temu po półtora rocznej przygodzie w klubie, po tym jak pół roku wcześniej szkoleniowcem Czerwonych Diabłów został Erik ten Hag. Jak wiemy, Holender nie ukrywał, że nie potrzebuje swojej koncepcji budowania drużyny C R siedem i nie bał się go wystawić na ławce rezerwowych, stąd też w przypadku nowego trenera Barcelony możemy zobaczyć analogię, jeśli Lewy zostanie na przyszły sezon. Miejmy jednak nadzieję, że będziemy mogli jeszcze przez parę lat oglądać naszego rodaka grającego regularnie na europejskich stadionach, niezależnie od tego, czy to będzie Barca, czy też inny klub ze Starego Kontynentu. Bayern Monachium po raz pierwszy od dekady ma realną szansę, aby nie wygrać Mistrzostwa Niemiec. Ich sytuacja w lidze zrobiła się tym bardziej skomplikowana, kiedy to przegrali aż trzy do zera z Bayerem Leverkusen, który pod wodzą Xabiego Alonso wciąż nie przegrał jeszcze żadnego meczu w tym sezonie. Mocno za to obrywa szkoleniowiec Bawarczyków Thomas Tuchel. Jednak ciężko obwiniać go za sytuację ligową, bowiem szesnaście zwycięstw, dwa remisy i trzy porażki oraz siedem punktów przewagi nad trzecim w tabeli zespołem Bundesligi jasno mówi, że Bayern wciąż trzyma poziom.
Nie są oni jednak w stanie przebić fenomenalnego Bayeru Leverkusen, który dosłownie unika porażki jak mantry i dopóki nie powinie im się noga, mistrz Niemiec w maju straci swój tytuł po dekadzie dominacji. Ciężko jednak nie obwiniać Tuchela za ostatnią porażkę na wyjeździe w Lidze Mistrzów z Lazio. Bawarczycy przegrali skromnie, bo jeden do zera, ale sam fakt, że klub z europejskiej elity przegrał w fazie pucharowej z drużyną, która najczęściej gra w Lidze Europy, jest już mocnym alarmem dla działaczy Bayernu. Jeśli niemiecki klub nie odrobi straty bramkowej w rewanżu na Allianz Arenie i nie awansuje do ćwierćfinałów Champions League, to najprawdopodobniej Thomas Tuchel zostanie zwolniony. Odpadnięcie w drugiej rundzie Pucharu Niemiec z trzecioligowcem, przegranie Mistrzostwa Kraju na rzecz aptekarzy oraz odpadnięcie już w jednej ósmej Ligi Mistrzów spowoduje, że obecny sezon będzie najgorszym sezonem dla Bawarczyków od ponad dekady. Aby się jednak przekonać, czy tak będzie, czy nie, musimy poczekać jeszcze przynajmniej trzy miesiące. Wojciech Szczęsny trafił do Juventusu latem dwa tysiące siedemnastego roku z A S Romy, gdy to w stołecznym zespole w ciągu dwuletniego wypożyczenia stał się filarem defensywy rzymskiego klubu, a na ławce posadził Alissona Beckera, który sam po latach stwierdził, że dzięki temu Polak popchnął go do większej pracy, aby stać się topowym golkiperem. Wracając jednak, plan Juve w dwa tysiące siedemnastym roku w przypadku sprowadzenia nowego bramkarza był prosty. Gianluigi Buffon z faktu na wiek musiał w końcu zostać wymieniony na młodszy model, a Szczęsny był zdecydowanie najlepszym bramkarzem Serie A, stąd turyński gigant postanowił namaścić go nowym Buffonem. W tym roku minie siedem lat, od kiedy Wojtek jest bramkarzem Starej Damy, a do tej pory rozegrał już w ich barwach dwieście trzydzieści dziewięć spotkań, zachowując dziewięćdziesiąt dziewięć czystych kont. Niestety, ale wszystko wskazuje na to, że jak w przypadku Buffona w dwa tysiące siedemnastym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym również dojdzie do odmłodzenia pozycji bramkarza w szeregach Juventusu. Szczęsny skończy w kwietniu trzydzieści cztery lata, stąd też nie wiadomo, ile lat będzie mógł on jeszcze utrzymywać wysoki poziom, a warto byłoby wdrażać do drużyny młodszego golkipera, który od siedmiu lat, którego od siedmiu lat nie było w Turynie. Włoski portal The Wise Magazine Italia podaje, że Juve planuje latem sprowadzić do siebie dwudziestoczteroletniego bramkarza F C Porto, Diogo Costę, który miałby stać się nowym następcą Wojtka Szczęsnego w bramce Starej Damy. Jeśli do transferu by doszło, może również dojść do sytuacji, w której Szczena zmieni klubowe barwy, ale wątpliwe, aby miało to nastąpić w tym roku kalendarzowym. Nowy golkiper byłby raczej wdrażany powoli, stąd Szczęsny od przyszłego sezonu wciąż może być ważnym ogniwem klubu. Jednak od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego ciężko stwierdzić, jak wyglądałaby jego sytuacja w zespole Juventusu. Pytanie tylko, czy ma to na dzień dzisiejszy tak duże znaczenie. Zmiany pokoleniowe i odmładzanie kadry to podstawowa rzecz w piłce nożnej, a prawdopodobnie Szczęsny po Euro zakończy także reprezentacyjną przygodę.
Bowiem w przypadku mundialu w Ameryce Północnej liczyłby on już trzydzieści sześć lat i nieco absurdalne byłoby, aby wciąż polscy selekcjonerzy nie dali możliwości budowania swojego statusu w pierwszej drużynie takim nazwiskom jak Grabara, Bułka czy innym bramkarzom, którzy przebili w ciągu tych lat próg reprezentacyjny. Szczęsny zrobił imponującą karierę, bowiem nie ma drugiego takiego polskiego golkipera, który niemal całą swoją seniorską karierę rozegrał w drużynach z europejskiego topu. Patrząc też, że Wojtek ma bardzo silną pozycję w Serie A, nawet po odejściu z Juve mógłby jeszcze przez kilka lat być filarem słabszych ekip z Włoch, które również walczyłyby o europejskie puchary. A wy w jakim innym klubie widzielibyście Szczęsnego po przygodzie w Turynie? Dajcie znać w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!